Obdarowywanie panny młodej ekstrakcją zębów było powszechne w epoce wiktoriańskiej. W tamtym okresie pielęgnacja zębów była praktycznie nieistniejąca. A ta dziwna praktyka stała się powszechna wśród nowożeńców. Aby uniknąć przyszłych kosztów u dentysty, mąż obdarowywał swoją żonę kompletnym usunięciem wszystkich zębów, nawet jeśli panna młoda miała idealny uśmiech. Jej zęby były wyrywane, aby zrobić miejsce na protezy. Protezy z tamtego okresu były wykonane z drewna, porcelany, kości zwierzęcych, twardej gumy, a nawet z prawdziwych ludzkich zębów. Były tak niewygodne, że powodowały rany w ustach, czyniąc życie kobiet prawdziwym koszmarem. Był to bolesny i okrutny prezent, który tylko umacniał drugorzędną rolę kobiety w społeczeństwie. Na szczęście żyjemy w czasach, w których o uśmiech dba się z godnością, więc ciesz się, że nie urodziłeś się w epoce wiktoriańskiej.